Diabła stało?
Ta burza nadeszła znikąd. Chmury po prostu otoczyły samolot.
Laro, posłuchaj. Widziałem stąd spadający samolot, więc pewnie jesteś niedaleko. Wracaj cała i zdrowa.
Dobrze. Ruszam.
No, ta wyspa tu nie chce nikogo chyba wpuścić i wypuścić. Stało. Ja pierdyle. To chwilę coś, nie? O, lina. Teraz będziemy mogli używać tych elementów związanych z liną. Okej. Coś jeszcze?
Musi być jakaś droga na górę.
Nie, to wszystko, wszyscy raczej. Jakieś pułapki dla królików. Spinaj się, Lara. L C. To jest nasza L C. Nie wiem, czemu to zrobiłem, ale myślałem, że coś tu się stanie. A, to po prostu osłony się rozwala. Co tutaj mamy? Surowce.
Wygląda na dobry punkt do zaczepienia.
A, o to chodzi. O coś co tu jest. Nie ma tu nic? Dziwne. Żadnej znajdźki ostatnio nie, zna nie znaleźliśmy. No patrzcie, jak ona zadyra na tym. Nie da się tutaj, tu, tutaj do góry dojść. Jak ma tam wejść do góry? No chyba, że tutaj się da jakoś wejść w inny sposób. Przykład skacząc tutaj do góry. Nie. A do tego drzewa może się da przywiązać? Też nie. Ale tutaj się może da przywiązać. Aha. Dobra. Co tutaj mamy? Jakieś owocki sobie pozbieramy. Ja nie wiem, po co one są, ale ja je zbieram. Wyjebało drzwi. Wioska w górach. Rot.
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
Ja też, dziewczyno.
W jednej chwili wszystko grało, a potem, potem przyszła ta burza, tak zupełnie znikąd.
To nie twoja wina, Laro.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Rod.
Hej, znajdziemy inną drogę.
Mayday, mayday, tu drugi pilot Jessop z samolotu R sto siedemdziesiąt siedem A.
A drugi pilot. Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie. Muszę się do niego dostać.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie. Musimy się przegrupować, jak tylko znajdą sam.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro. Nie sposób uratować wszystkich.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata. Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Roth.
No z jednej strony ten Roth ma rację. Czemu on siedzi na dupie, zamiast się ruszyć i pomóc? Roboty.
W tej chacie czysto. Tutaj nikogo nie znajdziemy. Pewnie masz rację, ale mamy rozkazy. Zejdę na dół i dołączę do reszty przy samolocie.
Są zbiry.
Wy dalej przeszukujcie ruiny.
Mamy coś tu.
To przypomina moździerz z tłuczkiem. Pewnie służyło do przygotowywania leków i ziół.
Wygląda, jak to było można rozwalić. Mamy część łuku. I ja go nie widziałem. To czasem na te schody patrzałem. Jedzenie.
Jest tam kto? Roth?
Słyszę cię, Reyes. Co się u was dzieje?
Przyszliśmy za grupą mężczyzn do jakiegoś miasta. To jest jakieś szaleństwo, Roth. Co oni tu robią do cholery?
Nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć. Są jakieś ślady Sam albo Whitmana?
Jeszcze nie. Lara jest z tobą?
Tak. Zaraz będziemy schodzić z góry, żeby się z wami spotkać.
Dobrze. Spróbujemy podejść trochę bliżej. Trzymaj ten kanał otwarty.
Wszystkich porwali. Nie za ciekawie.
Zapomniałem kliknąć E. Nie, ale my tu byliśmy, czy nie? A to jest to miejsce. Nie, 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 nie. Pani, pani. Pani robi.
Rozmawiałem z wieśniakami. Surowo zakazano mi opuszczania pałacu, ale to mnie nie powstrzymało. Moje obowiązki tutaj są jasne. Muszę poznać prawdę. Ale opowieści, które odkrywam, są niewiarygodne. Krążą pogłoski o zjednoczeniu królowej ze światem duchowym. Powiadają, że rozkazuje ona słońcu i deszczowi, że jej ziemie są żyzne dlatego, że taka jest jej wola. To oczywisty <laughs> nonsens, ale co mogło wywołać takie plotki? Czy tak włada ona swoim ludem? Budząc w nim prymitywne przesądy? Kiedy o niej mówią, w ich oczach widzę oddanie, jednak wyczuwam również strach. Jej poddani są traktowani sprawiedliwie, płacą umiarkowane podatki i są chronieni przez jej burzową gwardię. Nic dziwnego, że niektórzy nawet się do niej modlą. Wydaje się, jakby była dla nich nie tylko królową. Szerzenie niezadowolenia wśród jej poddanych może okazać się trudniejsze niż sądziłem.
Czyli to oznacza, że ta cała Himiko, ta królowa cała, włada tą wyspą? Może dlatego tu się takie grube akcje dzieją. O, udało się złapać. Dobra, tak właściwie to ja miałem iść tam na dół. Nie wiem, co ja tu w ogóle robię. Nie, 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 nie. Nie chcemy jeszcze ginąć.
Co, do czego ja to mogę przyczepić? Nie widzę tu żadnego słupa. Aha. Dobra, jesteśmy tu. A, w tych skrzyniach jest więcej y, surowców. Dzik. Gdzie ja go tam widziałem?
Skarbie, nawet nie wiem, od czego zacząć, więc powiem to wprost. Alicja jest twoja. Być może zdawałeś sobie z tego sprawę od samego początku, ale ponieważ znowu zaciągnęłam się na Endurance, nie mogę dłużej ukrywać przed tobą prawdy. Musisz zrozumieć, że nigdy nie chciałam usunąć cię z jej życia. Ale znam cię, Roth. Wiem, jak żyjesz i czego pragniesz. Nie mógłbyś osiąść w jednym miejscu i wychowywać dziecka. Może wszystko popsułam. Może powinnam była pozwolić, żebyś sam dokonał wyboru. Dokonałam go jednak za ciebie, uważałam, że tak będzie najlepiej. Po ekspedycji, kiedy przyjdzie odpowiedni moment, porozmawiajmy o przyszłości. Poświęć chwilę i zastanów się, czego chcesz, dobra?
Dobra. Zastanowię. Znaczy Roth się musi zastanowić. Eee, tak, ten łuk lepszy mamy. Fajnie. Coś tu możemy? Kolejny magazynek. To bierzemy to. Każde ulepszenie to ulepszenie w końcu. Dobra, idziemy tu zobaczyć do tego samolotu.
Odpalimy to. A, pewnie. Musimy to tak pociągnąć. Broń maszynowa. Ale nie wiem, jak to, to rozwalić. Na razie damy spokój. A ten mój cel jest tam. Ale ja chcę iść do tego dzika zobaczyć, mogę? No nie wejdę chyba teraz, co? Nie no, wejdę. Myślałem, że mnie będzie atakować. A tu jednak spokój. Tajc. Coś tu mamy.
To musiało należeć do amerykańskiego Marine. Ciekawe, czy było ich na wyspie więcej, czy przysłali tylko kilku zwiadowców. Hmm.
Dobra. Trzeba iść do naszego celu. Uy, pani. Żeś się pani zapędziła. Szkoda, myślałem, że będzie kolejna część do broni maszynowej. Jednak nie tym razem.
To jest za grzecznie tutaj jest.
Ach, jest i flara.
A tu jest słup. Ok. Czyli z tego co wiem, tutaj można użyć tej szybkiej podróży, żeby się cofnąć do poprzednich lokacji, więc myślę, że gdy nagramy wiemy już całą grę, robię taki jeden bonusowy odcinek, gdzie będę wszystko zbierać.
Zamknij się i daj mi skończyć.
Ręce umyj po sikaniu. Dobrze, że rozporek zapiął. <laughs> Bo widzicie, skrzynka tam jest. No skoro ja tutaj zobaczyłem, no to ja tu idę.
Ha. Ktoś często spoglądał na to zdjęcie. Było wielokrotnie składane i rozkładane. Nigdy nie wrócił do domu. Ta wyspa zabrała życie tak wielu ludziom.
Hmm. Ciekawe. Tam jest posąg do podpalenia. Surowce. A jak się tutaj dostać? Jest jakieś gniazdo. Hmm. Wiecie co? Doskoczę? Skoczyłem. Podbieranie jaj. Ale jaja. <laughs> Dobra. Palamy cię posągu.
Książka.
Dzisiaj jestem Hoshi, córką Hiro i Kokoro. Jutro będę Hoshi, córką Słońca. Królowa przemówiła i to ja otrzymałam szaty. Każda dziewczyna w każdej wiosce marzy o tym zaszczycie. Matka ciągle płacze, a ojciec promienieje z dumy. Nigdy nie widziałam, żeby tak dużo się uśmiechał. Ten największy z honorów wyniesie moją rodzinę na szczyty społeczeństwa Yamatai. Już do końca naszych dni niczego nam nie zabraknie. A pewnego dnia Słoneczna Królowa może mnie nawet wybrać na swoją następczynię. A jednak nie mogę kłamać. Na początku odpychałam te uczucia, sądząc, że to nerwy. Ogarnia mnie jednak coraz większe zdenerwowanie. Nie mogłam odrzucić wezwania, to zniszczyłoby moją rodzinę. Ale boję się mojej królowej.
To skoro się boisz, no to nie wiem, czy to jest taki sens do zachwytu. Hm. Padłem lekko pod ziemię. To jest. Dużo czytania dzisiaj.
Już czas, żebym opuścił tę przeklętą wyspę. Dość już widziałem Yamatai. Nie znajduję wytłumaczenia dla mocy, którą włada Słoneczna Królowa, ale nie pochodzi ona z tego świata. Tak jak podejrzewałem, wiedziała o moich zamiarach od chwili, gdy postawiłem stopę na tej ziemi. Manipulowała mną, bawiła się, żeby sprawdzić, jakich informacji poszukuję, ale zawsze wiedziała. Jeśli zdołam ujść z życiem z tego miejsca, muszę ostrzec mojego pana. Ostrzec go, że powinniśmy za wszelką cenę trzymać się z dala od Yamatai. Jeśli chcemy zyskać dostęp do jej mórz, musimy zapłacić wszelkie daniny, jakich zażąda, ale nigdy nie powinniśmy jej rozgniewać. To doprowadziłoby nas do upadku. O innych rzeczach, które widziałem, o tych mrocznych koszmarach, nigdy nie powiem ani słowa.
Dobra. Dużo cennych informacji.
Ach, muszę się tam dostać.
Ale wiem już, jak ten jak się będzie, jaki będzie miał tytuł. Mol książkowy. Dostałem takie osiągnięcie, gdy przeczytałem tą książkę. I spadniemy pewnie, co? Refleks kota.
Kapitanie Jessop! Och, gdzie on się podział?
Zresztą był ciężko ranny. Gdzie on po polazł?
Hej, Laro, Roth powiedział nam o samolocie. Nie martw się, musi być inny sposób, żeby się stąd wydostać, nie?
Mam nadzieję. Widać jakieś ślady sam?
Zaprowadzili ją do jakiegoś starego japońskiego pałacu.
Już mi się to nie podoba.
Hej, wyluzuj, na pewno tylko sobie zwiedzał.
Kiepski z ciebie kłamca, Alex. Uważaj tam na siebie. Powodzenia.
Dobra, mam około półtorej godziny już materiału, więc będziemy chyba kończyć na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jeżeli materiały Ci się podobają, daj mi suba, lajka, zostaw komentarz. Dzięki za oglądanie. Cześć.